Cześć, witam Was bardzo serdecznie w filmie poświęconym usuniętym przedmiotom z gry League of Legends. Jest ich dosyć sporo, więc wybrałem według mnie te najbardziej interesujące. Zapraszam do oglądania. Pierwszym naszym przedmiotem będą buciory Yordla. Były one dawnym ulepszeniem butów szybkości i kosztowały tysiąc czterysta sztuk złota. Ich umiejętność aktywna pozwalała na teleport w odległości kilkuset jednostek. Przedmiot ten został dość szybko usunięty, a jego miejsce zastąpił czar przywoływacza Flash. Podobnymi przedmiotami, które spotkał podobny los, są zwój teleportacji i starożytna straż kieszonkowa. Jedyne co wiadomo o zwoju teleportacji to to, że teleportował gracza do sojuszniczego budynku po czterech sekundach. Natomiast starożytna straż kieszonkowa dawała plus pięć prędkości ruchu i miała cooldown sto dwadzieścia sekund. Kosztowała ona tysiąc pięćset sztuk złota. Oba przedmioty zostały usunięte, a ich umiejętność aktywna została użyta w czarze przywoływacza w teleporcie. Następnym przedmiotem jest niebieska pigułka. Początkowo była ona dostępna w sklepie. Gdy bohater chciał wrócić do bazy bez konieczności powrotu na piechotę, musiał kupić właśnie tą pigułkę. Później została ona przeniesiona jako czar przywoływacza, lecz po jakimś czasie stwierdzono, że będzie ona wbudowana w podstawowe cechy bohatera. Teraz przedstawię Wam kilka przedmiotów, które dawały przychód złota. Jeden z nich to kamień filozoficzny. Dawał on plus siedem regeneracji zdrowia oraz dziewięć regeneracji many. Jego umiejętność bierna dawała bohaterowi plus pięć sztuk złota co dziesięć sekund. Kosztował on siedemset golda. W aktualizacji trzy kropka czternaście został on zastąpiony przez medalion Nomada. Szczęśliwy sztylet Cage'a dawał plus dwadzieścia mocy umiejętności i kosztował siedemset sześćdziesiąt pięć sztuk złota. Dawał on plus cztery sztuki złota co dziesięć sekund. W aktualizacji trzy kropka czternaście został on usunięty na rzecz lodowego kła. Kolejny usunięty przedmiot z gry to Ostrze Chciwości. Po jego zakupie otrzymywaliśmy plus dziesięć procent szans na trafienie krytyczne. Jego umiejętności bierne to plus trzy sztuki złota co dziesięć sekund i plus dwie sztuki złota co każde zabójstwo. Kosztował on osiemset golda. Był to jedyny przedmiot w grze, który dawał zarówno przyrost złota, jak i szansę na trafienie krytyczne. Przedmiot ten został usunięty w aktualizacji pięć kropka dwadzieścia dwa podczas zmian w rozgrywce bohatera klasy strzelca wyborowego. Nareszcie! Serce ze złota, które dawało po zakupie plus dwieście punktów zdrowia. Dawało ono plus pięć sztuk złota co dziesięć sekund. Przedmiot ten kosztował osiemset dwadzieścia pięć golda. Krwawe szpony Madreda dawały plus dwadzieścia pięć punktów pancerza, plus czterdzieści punktów obrażeń i plus czterdzieści procent prędkości ataku. Umiejętność bierna sprawiała, że podstawowe ataki zadają dodatkowo obrażenia magiczne równe czterem procent maksymalnego zdrowia celu. Kosztowały łącznie trzy tysiące osiemset sztuk złota.
Dzika flara dawała plus trzydzieści procent prędkości ataku i plus dwanaście punktów obrażeń. Posiadała ona dwie umiejętności bierne. Pierwsza dawała dodatkowe, zależne od liczby staków na flarze, obrażenia magiczne i przywracała plus dziesięć punktów zdrowia przy każdym trafieniu. Staki można było zdobyć za pomocą zabójstwa, asysty i zabójstwa dużych potworów. Druga umiejętność sprawiała, że otrzymujemy plus trzydzieści procent więcej złota od potworów. Kosztowała tysiąc osiemset sztuk złota. Marzenie Shurelli dawało bohaterowi plus dwieście pięćdziesiąt punktów zdrowia, plus dziesięć regeneracji many, plus dziesięć regeneracji zdrowia i plus dziesięć procent skróconego czasu odnowienia. Podczas jej użycia zwiększała ona sojusznikom prędkość ruchu w zasięgu sześciuset jednostek o czterdzieści procent na trzy sekundy. Kosztowała ona dwa tysiące sto sztuk złota. Została zastąpiona przez talizman wstąpienia. Jeden z zapamiętanych przez graczy przedmiot to objęcie ognia. Dawał on plus sto dwadzieścia punktów mocy umiejętności i dziesięć procent skróconego czasu odnowienia. Przy aktywacji tego przedmiotu zwiększało nam wszystkie obrażenia magiczne zadane przeciwnemu bohaterowi. Unerwiający medalion dawał plus czterysta trzydzieści punktów zdrowia i czterysta pięćdziesiąt punktów many. Posiadał dwie umiejętności bierne i jedną aurę. Pierwsza umiejętność dawała plus dziesięć procent skróconego czasu odnowienia, druga zaś regenerowała nam przy użyciu każdej umiejętności plus pięćdziesiąt punktów zdrowia i plus dwadzieścia punktów many przez dwie sekundy. Aura sprawiała, że najbliżsi sojusznicy otrzymują dwadzieścia regeneracji zdrowia i dziewięć regeneracji many. Prawdopodobnie aura tego przedmiotu mogła przyczynić się do powstania Sony. Przedmiot ten kosztował dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt sztuk złota. Siła natury była przedmiotem, która dawała plus czterdzieści regeneracji zdrowia, plus siedemdziesiąt sześć odporności na magię, plus osiem procent prędkości ruchu. Jej umiejętność bierna dawała regenerację zdrowia równą jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent maksymalnego zdrowia. Kosztowała ona dwa tysiące sześćset dziesięć sztuk złota. To już koniec pierwszej części tego filmu. Aby zobaczyć szybciej drugą część, zasubskrybuj proszę i zlajkuj ten filmik. Dzięki i do zobaczenia wkrótce.